Uuu, małpa.
Read, Papa.
Małka skacze niedościgle. Małpy robią małpie figły. Niech pan spojrzy na pawiana. Co za małpa, proszę pana. Słoń. Ten słoń nazywa się Bombi. Ma trąbę, lecz na nie nie trąbi.
Trąbi.
Dlaczego? Nie bądź ciekawy. To jego prywatne sprawy. Ha, ha, ha. Słoń.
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 Co tam? Co tam?
Niedźwiedź.
Niedźwiedź.
Niedźwiedź. Proszę państwo, owo mysz jest bardzo grzeczny dziś. Chętnie państwu łapę poda.
Nie chcę podać.
Nie chcę podać, a to szkoda.
Ach, to szkoda.
Ha, ha, ha. Papuga. Papuszko, papuszko, powiedz mi coś na uszko. Nic ci nie powiem, bo ci spotkasz, powtórzysz każdemu, kogo spotkasz. Ha, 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 pi, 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 pi. I koniec.